Wycieczka na Wielką i Małą Rawkę to jeden z bieszczadzkich klasyków i nie ma się czemu dziwić. Cała wycieczka z Przełęczy Wyżniańskiej na Wielką Rawkę i z powrotem to niecałe 9 km i około 450 metrów podejścia. Całą wędrówkę spokojnie można zamknąć w około 4 godzinach, choć warto poświęcić trochę czasu na podziwianie widoków. Ruszamy z parkingu na Przełęczy Wyżniańskiej. Parking duży, ale w sezonie szybko się zapełnia. Odcinek szlaku do Bacówki PTTK pod Małą Rawką jest całkiem przyjemny. Niewielki nachył i wspaniałe widoki na Połoninę Wetlińską i Caryńską w kierunku Tarnicy oraz na Rawkę. Poranne mgły i nisko świecące słońce tworzyły przepiękny spektakl. Po drodze szybko mijamy jedno z nielicznych schronisk bieszczadzkich, bacówkę PTTK pod Małą Rawką. Zapowiedziano deszcz, więc na razie nie ma czasu na odwiedzenie tej bacówki. Za schroniskiem zmieniamy klimat. Idziemy lasem ostro pod górę. Jest bardzo mozolnie, ale podejście nie jest przesadnie długie. Na krótkim 1,5-kilometrowym odcinku robimy prawie całe podejście, ponad 350 metrów. Mała Rawka, 1272 metry, góra będąca kulminacją grzbietu dział. Widok z Małej Rawki to kwintesencja Bieszczadów. Wspaniałe, niekończące się zalesione pasma nieskażone cywilizacją. Na szczycie także ławeczki i gdyby nie pojawiające się czarne chmury, pewnie spędzilibyśmy tu więcej czasu. Od Małej Rawki strome podejście się kończy i mamy przyjemne graniowe przejście na Wielką Rawkę. To przejście to najpiękniejszy widokowo fragment szlaku. Szeroka panorama na bieszczadzkie perełki, Połoninę Wetlińską i Caryńską, masyw Tarnicy i w oddali Bukowe Berdo.
Po zdobyciu Wielkiej Rawki dopadł nas deszcz, a raczej oberwanie chmury, więc nasza fotorelacja się urywa. Co prawda w strugach deszczu doszliśmy na trójgranicę pod Krzemieńcem, ale zdjęć brak. Sprzęt fotograficzny po wycieczce trzeba było dokładnie wysuszyć, a z podobno nieprzemakalnego plecaka wylać litr wody. Takie to Bieszczady.